Za chwilę przejdziemy do pytań z sali, ale, ale jeszcze ksiądz Tomasz Jaklewicz. E, nawiązując do tego, <coughs> przepraszam, do tego, co ojciec Jan Strumiłowski mówił, to co, powinniśmy mieć odwagę wyrzucenia niektórych ludzi z kościoła, czy, czy powiedzenia im, że, że są nie na miejscu w kościele?
To raczej, ja bym powiedział, to nie dotyczy ludzi konkretnych, tylko wydaje mi się, że Kościół zawsze miał odwagę nazy- nazywania po imieniu tego, co w klasycznej teologii było herezją, czyli błędem, fałszem, a więc to, co gdzieś pojawiało się w, w przestrzeni kultury świata, także we wnętrzu Kościoła pojawiały się błędne poglądy, prawda? Sobór Watykański drugi, on zrezygnował jako pierwszy sobór, chyba jako pierwszy, jedyny chyba w historii, nie wskazał wprost tego, co należy uznać za błędne, prawda? Przyjął taką metodologię. Myślę, że trochę to i teraz znaleźliśmy się w takiej sytuacji, w której to, co ojciec Strumiłowski mówił, wydaje mi się, że to jest bardzo, oczywiście bardzo istotne, że myśmy przez całe wieki ewangelizowali właściwie nie tyle jako, jako przez duszpasterstwo, tak mi się wydaje, że o wiele bardziej ta Ewangelia była przekazywana kolejnym pokoleniom przez te dwa kanały, przez kanał życia rodzinnego, czyli przez po prostu wspólne życie. Dzieci obserwowały swoich rodziców, rodzice chodzili do kościoła, dzieci szły z nimi i tak dalej, plus cała kultura, od tej wysokiej kultury na najwyższym poziomie po kulturę życia codziennego, świąt, obrzędowości i tak dalej. I właściwie do kościoła ludzie przychodzili jako już w jakimś sensie otwarci na Chrystusa. Tam właściwie tylko spotykali się z Chrystusem głównie w, w życiu sakramentalnym. Natomiast ta ewangelizacja się odbywała tymi dwoma kanałami. Natomiast dzisiaj to przestało działać, dlatego że więzy rodzinne są coraz słabsze, rodzina jest coraz słabsza, a ta kultura właśnie ona jest tak toksyczna dzisiaj w wielu aspektach i tak antychrześcijańska, że ona nie, nie, nawet nie, że nie sprzyja, ale ona właśnie powoduje, że wyrasta pokolenie, które, jeszcze zwróćmy uwagę na postęp technologiczny, który sprawia, że właściwie wszyscy dzieci rodzą się właściwie już prawie z komórką, dłoń mają ukształtowaną, właściwie brakuje wejścia na U S B, ale myślę, że do tego dojdziemy też już, kwestia jakiegoś transhumanizmu i tak dalej. To, to jest bardzo poważna sprawa, że nawet rodzice, ja jako duszpasterz, myślę, zresztą księża podobnie na pewno, my nieustannie spotykamy rodziców, którzy płaczą nad swoimi dziećmi, w tym sensie, że cały czas pytają, jaki błąd popełniliśmy, dlaczego nasze dzieci nie żyją tym, czym my żyliśmy. I to jest, wydaje mi się, jakiś, to, to jest rzeczywiście ogromne wyzwanie dla, dla Kościoła. W tym sensie też to pytanie chyba tytułowe stawiamy, bo może, może rzeczywiścieśmy tak Troszkę jakby, no bo to jest racja, trzeba głosić Chrystusa. To wszystko, co zostało powiedziane, myślę, jest bardzo cenne i wartościowe, ale mamy taką sytuację, w której często właśnie tymi odbiorcami dobrej nowiny są ludzie, którzy w ogóle nie jakby oni, po pierwsze brakuje im jakby te pojęcia religijne, którymi my się posługujemy, grzech, zbawienie, nawet chyba samo pojęcie Boga, ono jakby przestaje tym ludziom cokolwiek mówić. Oni są jakby zupełnie pozbawieni tego. I, i, i to jest pewna, pewna trudność, jak, jak, jak się tu, jak, jak skonfrontować, jak, jak pokazać tym ludziom Chrystusa, że, że to jest, że to jest ktoś, kto, kto ma ich prowadzić. Na dodatek na to się nakłada, bo tutaj chyba ojciec mówił, że, że Chrystus nas prowadzi, prawda? No, logo synodu jest, Państwo może kojarzą, to jest takie logo, w którym pasterz idzie w środku ludu, prawda? Oczywiście to nie chodzi o Chrystusa, ale, ale biskup jest jednak figurą Chrystusa, tak? No, no jest, pasterz staje na czele stada. Jeżeli teraz jest w tym momencie, że na czele stada jest dziecko pokazane w tym logo, to jest pewien symbol, ale to pokazuje pewną mentalność, w której też jesteśmy w Kościele. To znaczy, że zaczynam, że no jakby gdzieś kto kogo prowadzi dokąd, tak? Jeżeli mamy obraz Kościoła, w którym mamy stoliki synodalne, gdzie siedzą wszyscy razem, biskup, tam ludzie świeccy, nie wiem, no może najpierw proboszczów podobno nie było w ogóle na synodzie, tak słyszałem, ale nie wiem. W każdym razie jacyś eksperci, jacyś jakby, znaczy chodzi mi, jaki to jest obraz, znaczy kto tu, kto tu przewodzi, ktoż, tu gdzieś następuje jakiś, że, że my sami się gubimy w tym. Ja to mówię też jako, jako ksiądz, który na, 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 jako proboszcz, który na tej pierwszej linii frontu widzę, że, że, że jak, jak różne my jako księża mamy podejście do różnych potem już konkretnych sytuacji, jak to wszystko zaczyna być niespójne i gdzieś jakby, no, jakby walimy głową w mur, jest coś takiego, nie? I też ja to chcę, jakby, bo już może nie będę się odzywał, bo to jest bardzo ciekawe, ale wszystko, co mówicie, chciałem posłuchać. <laughs> Tylko że jakby to nie jest też chyba tak, że mamy debatę, czego Kościół, czego potrzebuje dzisiaj Kościół, że to chyba nie jest tak, że my jakby, nawet wszyscy chyba się zgodzicie z tym, że my jakby znamy wszystkie te odpowiedzi, nie? To znaczy jest wiele takich elementów, że, że jakby czujemy się, przynajmniej ja się bardzo często czuję jakby bezradny, bezbronny i, i nie wiem na przykład, co odpowiedzieć na, na pytanie, jak wychować dzisiaj w wierze dzieci, jak ich ustrzec przed wpływem świata, gdzie przez komórkę dziecko ma dostęp do, do, do całego zła świata w ciągu no, paru kliknięć. Jak uchronić to dziecko, zamknąć je gdzieś w jakiejś zbudować jakąś wioskę Amiszy odciętą od internetu. Mnie zaproszono kiedyś takie spotkanie dla kleryków, bo tam były takie warsztaty, mieli jak ewangelizować w internecie. I, i ja powiedziałem, że moją nadzieją jest taka, że braknie prądu, że to wysiądzie całe to cholerstwo. Z całym szacunkiem dla transmisji internetowej. To znaczy chodzi mi o to, że, że ostatecznie okazuje się, że wydaje mi się, że diabeł sprawniej się posługuje tymi narzędziami niż my i że z tego wszystkiego jest więcej zła niż dobra. No, nadzieja może jest w tym, że jednak ludzie się tak zagubią, no tak samotni, tak jakby potraceni, że zrozumieją, że trzeba wrócić do jakichś najprostszych środków komunikacji, do normalnej rozmowy, do spotkania i wtedy zapragną też Kościoła i Chrystusa. No, tak to jakoś.
To nawiasem mówiąc jest wniosek, do którego doszli ludzie może nie, którzy nie są wzorem wiary, przynajmniej wielu z nich, to znaczy służby specjalne w dzisiejszych czasach często wolą posługiwać się ustalonymi symbolami, a nie elektroniką, bo wiadomo, że elektronika to jest coś, co może przejąć przeciwnik. Więc może, może w jakimś sensie powinniśmy się uczyć od, od funkcjonariuszy różnych, różnych instytucji, niespecjalnie czasem chrześcijańskich.